Chcesz się wcisnąć? Wszyscy inni dostaną darmową kawę. Zdarzyło się to na początku zeszłego tygodnia. Sprawy w pracy układały się ostatnio naprawdę dobrze, a w mojej ostatniej ocenie otrzymałem premię. Postanowiłem więc się tym podzielić podczas wizyty w lokalnej kawiarni i zapłacić za zamówienie osób stojących za mną w kolejce. Za mną były trzy osoby. Kasjer odsunął się na chwilę, gdy weszła kobieta i wskoczyła na czoło kolejki, całkowicie ignorując nas wszystkich. Mówię do niej, przepraszam, ominęła pani kolejkę. Spojrzała na mnie, jakbym ją opluł i powiedziała, mój samochód jest na chodzie, pracuję, muszę iść pierwsza. Nie jestem konfrontacyjny, więc po prostu przewróciłem oczami i odszedłem. Płaci za swoje zamówienie i stoi z boku, czekając na swój napój. W tym momencie przypomniałem sobie, że miałem zamiar zapłacić. Kiedy podszedłem do kasy, głośno powiedziałem, cześć, chciałbym zapłacić i dostać napoje dla wszystkich. Spojrzałem na kobietę i podkreśliłem moje ostatnie słowa, kto jest za mną w kolejce. Zrobiła się bardzo czerwona na twarzy, ale nic nie powiedziała, gdy stałem przy kasie i stukałem kartą dla każdej osoby w kolejce. Najlepsze było to, że kasjer zdawał się wiedzieć, że przeskoczyła kolejkę, ponieważ napój kobiety wyszedł w tym samym czasie, co ludzie, którzy byli z tyłu kolejki.